Czy na nas wpływa dużo, dużo jak gdyby tutaj bodźców, a tematem przewodnim rzeczywiście był zapach świąt. I dzisiaj były takie, odbyły się warsztaty, które tak najbardziej nawiązują do tej tematyki, ponieważ rozmawialiśmy o aromaterapii, a następnie uczestniczki mogły wykonać świece zapachowe, które można też stosować jako świece do masażu. Ponieważ tutaj może ten temat zapach jest o tyle mylny, że kojarzy się z tymi doznaniami zmysłu węchu, natomiast te substancje, które pachną, one oddziaływują na cały nasz organizm i właśnie uczyłyśmy się o różnych innych zastosowaniach zapachów. Poprzez zapachy możemy też budować nastrój spotkań. Możemy sprawić, że będzie bardziej spokojnie, może być bardziej relaksująco, ale energetyzująco. Ja nieraz jak obserwuję, używając zapachów w swoim domu, właśnie zapachów w postaci olejków eterycznych i ich oddziaływania, że po prostu ten przebieg spotkań różnie wygląda od tego, jakich tutaj olejków użyję. Zajmowałyśmy się farbowaniem naturalnymi barwnikami, głównie skupiając się tutaj na użyciu barwników roślinnych, ponieważ możemy też wykorzystywać rośliny i ich właściwości, znając te właściwości, do tego, żeby barwić tkaniny. Zarówno w takie po prostu jednolity kolor, jak i bawić się tymi kolorami i wzorami, uzyskiwać różne wzory. Ja generalnie w zielarstwie, jak i w całym farbowaniu lubię, kiedy możemy wykorzystywać to, co mamy obok siebie, obok domu. Tak więc, tak żeby wyjść z domu, zerwać jakąś roślinę, wiedzieć, jakie ma właściwości i ją y, użyć. Bo najłatwiej jest nam używać to, co mamy po prostu y, pod ręką. Tak więc tutaj uczyłyśmy się y, o właściwościach roślin, o tym, jakie można z nich y, uzyskać barwy, jak je wykorzystywać, żeby wpływać na już odcienie farbowanych tkanin. I w ten sposób zafarbowałyśmy torbę, którą można użyć jako torbę na prezenty. Na warsztatach będziemy także przygotowywać octy. Oct-, z octów można przygotować takie mikstury, które również mogą mieć różne zastosowanie, ponieważ bardzo często kojarzymy ocet po prostu jako przyprawę kulinarną. Można ją wzbogacić zarówno smakowo, jak i właściwościami o, o właściwości innych roślin.
A również te właściwości można wykorzystywać w celach kosmetycznych, stosując na przykład octowe toniki do skóry czy wcierki do włosów. I jutro, w zależności od tego, jakie potrzeby będą mieć uczestniczki, będziemy zajmować, będą przygotowywać swoje własne mm, mikstury octowe do wybranych zastosowań. Przede wszystkim to też jest sama radość przy tworzeniu. Zwłaszcza bardzo często dostaję taki sygnał, że jeżeli robimy coś razem na warsztatach i spędzamy w ten sposób czas, to daje satysfakcję. Już sam, samo skupienie się na tej czynności, nie myślenie o innych bieżących sprawach, to już samo w sobie jest radością. Natomiast w przypadku wykorzystywania roślin, dzikich roślin, które mamy wokół siebie, oczywiście możemy pewne produkty, półprodukty zamawiać, natomiast jeżeli chcemy najlepiej wykorzystywać ich właściwości, najlepiej jest się nauczyć samemu te właściwości pozyskiwać, bo wtedy mamy pewność, że te rośliny zawierają cenne substancje i, i, i my je po prostu możemy od tych roślin otrzymać. Natomiast to jest też taka frajda, że stajemy się w pewien sposób samowystarczalni, że nie musimy ciągle chodzić do sklepu, tylko możemy wyjść do ogródka, do lasu, zerwać co potrzebujemy i wykorzystać to w, w takim celu, jaki jest nam akurat potrzebny. Więc myślę, że raz to te cenne właściwości, które sami jesteśmy najlepiej w stanie pozyskać, a dwa to po prostu radość stworzenia. A trzecia sprawa to myślę, że takie wspólne warsztatowanie to też jest bardzo miło spędzony razem czas.
Stowarzyszenie Rozwoju Podtatrza po raz kolejny próbuje zorganizować mieszkańców, osoby zainteresowane wspólnym uczestnictwem w warsztatach. Było to możliwe dzięki ludziom, którzy w naszym stowarzyszeniu tworzą taką brygadę, bym powiedziała, osób z wielkim potencjałem, z wielkimi umiejętnościami, a przede wszystkim chęcią dzielenia się swoimi umiejętnościami z innymi. Oczywiście te warsztaty Zapach Świąt nie byłyby możliwe, gdybyśmy nie uzyskali grantu. Mały grant był nam przyznany przez Województwo Małopolskie, w związku z tym no, możemy dzisiaj cieszyć się tymi warsztatami, no, które, nie powiem, kosztowo są dużo, dużo, dużym wsparciem dla nas jako stowarzyszenia, mimo że no, próbujemy organizować rzeczy jak najbardziej bezpłatnie.